Zabawa w odbicie lustrzane. Odwzorowanie, czyli zabawa w odbicie lustrzane danego wzoru, to przyporządkowanie każdemu elementowi ze zbioru A przedmiotu ze zbioru B. To też identyfikacja obiektów w zbiorach. W tej zabawie podłogowej wprowadzamy temat symetrii, omawiamy lub utrwalamy figury geometryczne oraz przeliczamy elementy w zbioru. Proste zadania z linią można zastąpić później planszą. Tym samym tak ważna zabawa zostanie z nami na długo i pozwoli dziecku płynnie poruszać się w tym zagadnieniu.